A chciałoby się w prywatnym szpitalu rodzić, ale nie dla psa, dla pana, pieniążków nie ma. A tak serio, to <laughs> internet huczy, huczy od porodu Andziaks i materiału z tegoż porodu. I powiem Wam szczerze, że ja mam dużą czułość na pewną niesprawiedliwość, która w tym konkretnym przypadku naprawdę mnie wkurzyła i rozbierzemy temat na czynniki pierwsze. Zapraszam. Myślę, że Andziaks nie muszę przedstawiać, jest to jedna z największych influencerek i twórczyń tutaj na YouTubie. Razem ze swoim partnerem i już mężem Luką robią content bardzo mocno lifestyle'owy i generalnie vlogują. Andziaks zasłynęła między innymi z tego, że lata temu, chyba pięć, udostępniła do wglądu na YouTubie swój pierwszy poród. I już wtedy wrzało na ten temat. Zdania były tak samo praktycznie podzielone jak teraz, mimo upływu pięciu lat. Po opublikowaniu filmiku na ten temat na TikToku i przeczytaniu naprawdę różnych, nawet skrajnych opinii na ten temat, uznałam, że podzielę się też tutaj, bo nie chcę po prostu, żeby moja opinia poparta doświadczeniem, jestem matką trójki dzieci i dwa razy rodziłam w polskim publicznym szpitalu. Nie chcę, żeby ta opinia zaginęła, bo uważam, że głosów, które nie potępiają jawnie Angeliki, jest bardzo mało. Natomiast od początku. Na TikToka dodałam swoje zdanie na temat całej tej dramy. Ja obejrzałam poród Andziaks i uważam, że było naprawdę piękne, że miło się to oglądało. Ja sama przypomniałam sobie, jak to było, kiedy rodziłam swoje dzieci. No poryczałam się po prostu jak bubr. I ja generalnie jestem z tego obozu, który uważa, że ten filmik nie jest zły. Pojawiły się głosy oburzenia, że wizerunek dziecka w pierwszych chwilach życia tego dziecka nikt nie rozpozna za tydzień, a co dopiero jak upłynie więcej czasu, więc ja tutaj nie do końca się do tego skłaniam. Natomiast w swoim filmiku poruszyłam temat tego, że dla mnie taki materiał z polskiego porodu w polskim szpitalu, nawet jeśli to jest medicover, jest edukacyjny, że dla kobiet, które są w ciąży, które spodziewają się dzieci, które porody mają gdzieś tam za pasem, to może być naprawdę pomocny i przede wszystkim przyjemny materiał, który odczarowuje poród jako coś, co jest strasznego. Na pewno w swoim otoczeniu macie chociaż jedną osobę, która mówi o tym, że jej poród to była po prostu rzeźnia, masakra i wszystko. Takie informacje naprawdę mogą przestraszyć i uważam, że w dobie tego niżu demograficznego, który mamy i tego, że kobiety niekoniecznie chcą rodzić, takie materiały są przydatne i mogą na pewno ocieplić wizerunek porodu. I ja sama wszystkie trzy porody miałam naprawdę super, więc bardzo się cieszę, że taki film powstał. I ja oczywiście rozumiem wszystkich tych, którzy uważają to za kontrowersyjne. Ja sama, mimo tego, że gdzieś tam tworzę w internecie i w czasie trzeciej ciąży również w internecie tworzyłam, chyba nie miałabym psychy, żeby dodać tak intymną chwilę. Ale jednocześnie, kiedy ja byłam w ciąży z każdym swoim dzieckiem, takiego materiału nie było. Jedyny materiał, jaki znalazłam z porodu, to był materiał jakiejś super nature friendly baby, która rodziła w rzece.
I tu w ogóle takie filmiki o z porodów to były tylko filmiki zagranicznych twórców, które nijak nie przekładały się na polskie realia. I zanim padnie ten sam zarzut, który słyszę non stop na TikToku, który doprowadza mnie do białej gorączki. Ale poród Andziaks też nie przekłada się na polskie realia, bo ona rodziła w Medicoverze. Przepraszam, przepraszam wszystkich, których urazi moje stwierdzenie, ale chyba to jest taka typowa przypierdolka do kogoś tylko dlatego, że ma hajs. I mówię to z pełną świadomością tego, że parę osób wkurzę. Tak naprawdę ze świecą szukać materiałów, które pokazują, jak poród idzie krok po kroku. Ja nie wiem, w jakich mordowniach niektórzy z Was rodzili, ale nie ma rejonizacji. W czasach, w których żyjemy, w Polsce, w której żyjemy, możemy sobie wybrać szpital, w którym rodzimy. Oczywiście nie da się wszystkiego przewidzieć, nie da się przewidzieć tego, czy lekarz będzie miał zły humor, tego dnia będzie dla Was bucem, czy przyjdzie położna, która, nie wiem, jest wypalona, ale jest możliwość wybrania szpitala. I uważam, że to jest krzywdzące dla położnych i lekarzy, którzy są naprawdę wspaniali w swoim zawodzie. Ja na takich trafiłam, że jest to krzywdzące dla placówek, które przechodzą modernizację, restrukturyzację, by jednak tym kobietom ułatwić życie. I takie, takie miejsce na przykład jest Szpital Żeromskiego, w którym ja dwa razy rodziłam. Bo tak naprawdę, po tym jak obejrzałam poród Andziaks, to ja tak naprawdę nie widzę ogromnej różnicy między salą, na której ona rodziła, w Medicoverze, płatnym i ponoć niezbyt tanim, a salą w publicznym szpitalu Żeromskiego w Krakowie. Powiem więcej, <laughs> moja sala była ładniejsza z tego, co tam widziałam. Ja nie uważam, żeby to, co oni tam pokazali, poza tym apartamentem, w którym ulokowana była Andzia jako ciężarna i jej mąż mógł sobie tam y, waletować na kanapie, no to niczym się to za bardzo nie różniło od publicznego szpitala. Wiele szpitali też ma dostęp do znieczulenia. To nie jest żaden ogromny przywilej. Jeśli wasz szpital tego nie ma, no to nie ma się co bać i warto jechać kawałek dalej. Padają zarzuty tutaj, że a, bo Andziaks ma kasę, umowę z Medicoverem. Bez kasy też się da to w ten sposób ogarnąć. Uważam, że nie trzeba się zgadzać ze wszystkim, co robi Andziaks. Ja nie ze wszystkim się zgadzam, ale akurat uważam, że niesłuszny jest hejt na nią za ten poród, bo wiele kobiet w ciąży marzy o tym, żeby zobaczyć, jak to wygląda. A fakt, że tam panował taki spokój, że Andziaks super sobie dawała radę, on dodaje otuchy. Naprawdę nie wiecie, jak wiele kobiet chce po prostu podzielić się swoim doświadczeniem, które niestety w jakiś sposób jest traumatyczne i zatruwają po prostu umysł. Ja starałam się nie słuchać takich rzeczy, a i tak byłam turbo przerażona. Gdybym te lata temu trafiła na taki filmik, pomogłoby mi to. Nie bałabym się i szłabym bardziej nahypowana na ten poród. Z myślą o tym, że jest to bolesne, ale piękne przeżycie. I myślę, że wiele kobiet w ciąży będzie wdzięcznych za to, że taki film powstał. I strasznie mnie to mierzi, że w tym kontekście pojawia się naprawdę mnóstwo zarzutów, a bo ona ma kasę, bo ona jest milionerką. Ludzie!
W sensie tyle influ krzyczy na ten temat. Weźcie sobie spójrzcie w mordę w lustrze i powiedzcie mi, czy wy jako influ działający w sieci nie zesralibyście się z radości, mając kurwa ułamek tych zasięgów, które ma Andzia? No ja jestem jedną z was i ja bym na przykład takie chciała. Niekoniecznie zbudowane na tym, ale same w sobie zasięgi chciałabym. Czy chciałabym mieć tyle kasy co Andziaks i Luka? Na tą rączkę proszę dać. Codziennie chętnie bym przyjęła. Przecież wy im tego nie daliście za darmo. Co, co, <laughs> co więcej, oglądając ich materiały, dokładacie się do ich bogactwa, o które się teraz do nich spierdala bardzo duża część ludzi. Nie rozumiem tego. Ci sami, którzy krzyczą, że kurwa, po co taką intymność pokazywać? Co to ma być? A bo jej się super rodzi, bo ona ma kasę, bo po prostu... Co wy myślicie, że jej nie bolało nic? No dobra, potem tam miała znieczulenie, ale, ale skurcze bolą. Czy wy myślicie, że ona co, nie wiem, wysmarowała krocze tą kasą i się zajebiście rodziło? Ludzie, jakby w ilu wy szpitalach byliście? Dużo szpitali w Polsce już w ogóle nie wygląda tak jak lata temu. To są przyjazne kobietom miejsca. Odpicowane tak, żeby każda kobieta czuła się w porządku. Jeśli rodziliście w innych warunkach, rozumiem to. Nie każdy ma możliwość dojechać, nie każdy jest z dużego miasta. Ale to nie jest tak, że jesteście całkowicie pozbawieni możliwości wyboru. Jestem przekonana, że każda kobieta, która miałaby możliwość urodzić w Medicoverze, pewnie jeszcze dostać za to bułę albo po prostu mieć zapewnioną dobrą opiekę, to wyjebałybyście drzwi razem z futryną, <laughs> żeby to zrobić. Bo każda matka chce dobrze dla swojego dziecka. Ale z tego miejsca wam powiem, że ten szpital wcale aż tak bardzo się nie różni. Moje położne, przy których rodziłam, to były ciepłe, dobre kobiety, którym zależało na mnie, no mimo, że jakoś nie smarowałam im tysiącami, mimo, że nie przyszłam na poród z kamerą i nie wiem, nie, nie musiały się bać, że jak jebną coś głupiego, to, to cały internet ich potem rozliczy. Pojawia się argument, że przeciętna Kowalska nie może sobie na to pozwolić. Nie może, ale też nie musi. Jak was mierzi, że kobieta rodziła w Medicoverze i też chcecie, no to sprawdźcie sobie ceny. Są od dziewięciu do dwudziestu tysięcy w zależności od pakietu i rodzaju porodu. Jasne, prawdopodobnie jest to poza zasięgiem osób, które no, są przeciętnymi Kowalskimi, ale tak jak mówię, nie musicie tego robić, bo prywatna opieka w wielu szpitalach naprawdę jest fajna. Takie głosy też pojawiły się pod filmami. Wiele kobiet wyjaśniało, że nieprawda, na N F Z też da się to zrobić tak, ale kiedy filmik idzie w jakiś sposób do szerszej grupy na TikToku, to drugi filmik, który wyjaśnia i dementuje to, że na N F Z wcale nie jest źle, znika. Więc dlatego nagrywam ten materiał. I powiem Wam coś turbo szczerze. Ja rodziłam drugie dziecko w Norwegii, mam ich trójkę. Pierwsze rodziłam tutaj w Krakowie, drugie rodziłam w Norwegii, a trzecie też rodziłam w Krakowie w Żeromskiego. Syna rodziłam dziesięć lat temu, córkę cztery, sześć lat różnicy i w tym czasie Ten szpital zmienił się tylko na lepsze. Oczywiście były tam jakieś drobne rzeczy jak zatkany odpływ, ale wywalone na to. To nie ma znaczenia, bo najważniejsi są ludzie. Tak samo jak ciepłe wrażenia miałam z pierwszego porodu, poza tam jedną lekarką, która była dramatyczna, ale położne były cudowne, pielęgniarki były super. To na przykład w kwestii jedzenia Żeromski zmienił się wspaniale. I druga kwestia. Sapiecie, że o, medicover to, medicover tamto, kasa, kasa, kasa. Jak rodziłam w Norwegii, to medicover, w którym byście zapłaciły dziewięć do dwudziestu tysięcy, to by mógł norweskiemu szpitalowi buty czyścić. Bo tam kobiety mają zapewnioną taką opiekę, że to wygląda jak luksusowy szpital. I ja tam spędziłam wspaniały czas. A po porodzie leżałam w hotelu, sama w sali i opiekowała się mną położna, którą miałam na telefon. W wielu miejscach na świecie opieka po porodzie jest na o wiele wyższym poziomie, jak i w wielu jest na skrajnie niskim, gdzie kobiety rodzą w polach, w trakcie roboty, gdzie w ogóle to nie jest ludzki poród. Żyjemy w kraju wysoko rozwiniętym, w którym naprawdę no wiele rzeczy jest dyskusyjnych. Opieka zdrowotna to jest w ogóle długi temat, ale muszę stanąć trochę w obronie publicznej opieki zdrowia, jeśli chodzi o porody. Naprawdę coraz mniej jest takich miejsc, które są po prostu takimi mordowniami. A kobiety też już są na tyle mądre, że edukują się, sprawdzają, dowiadują się, wymieniają doświadczeniami między sobą, by takich miejsc uniknąć. I co się wtedy dzieje? Szpital musi się poprawić. Dzieją się zmiany. One się może nie dzieją z dnia na dzień, ale pojawiają się. A zarzut do Andziaks o kasę jest dla mnie takim typowym polaczkowym pierdoleniem, bo jak się komuś po prostu coś udało i no nie daj Boże, mo pieniążki, to trzeba go zgnoić za wszystko. I serio rozumiem, dlaczego dla was, dla niektórych ten materiał jest kontrowersyjny, bo część z was nie dodałaby tak intymnego materiału do internetu albo w ogóle nawet nie chciałaby obcych osób w sali, ale nawet nie macie pojęcia, jak ogromny walor edukacyjny to jest. Ja bym się dała pokroić za taki film dziesięć lat temu, kiedy srałam po gaciach z nerwów, jak, jak w ogóle to będzie wyglądało, jak będę rodziła swoje dziecko. A jedyny, <laughs> jedyny referens, do którego się mogłam odnieść, to goła baba w rzece rodząca dzieciaka. No kurwa. Brakuje takiej rzeczy. Dziwić się, że w Polsce kobiety nie chcą rodzić. A jaką my mamy wiedzę na temat porodów? Jak to jest możliwe, że wiedzę na temat tego, jak urodzić dziecko, jak przebiega poród, jak dobrze się czuć przy porodzie, żeby się dowiedzieć jej z internetu, bo nie każdy ma możliwość iść do szkoły rodzenia. Dowiadujemy się od influencerki. To nie jest wina Andziaks. To jest akurat jej zaleta, że to dodała. To jest wina systemu i rządu, który nic nie zmienia, by edukować kobiety lepiej. No oczywiście, żadna przeciętna Kowalska nie nagrywa swojego porodu i nie wrzuca go na YouTube'a. Ale przez to my gówno wiemy na temat porodu. Przez to mamy szczątkowe informacje, przez to dziewczyny idą ze strachem na salę. A nastawienie, uwierzcie mi, bo przerabiałam to trzy razy, nastawienie przy porodzie ma, ma bardzo wielki wpływ. Jeśli się boisz, to uwalnia się hormon stresu i on na przykład opóźnia poród. Jak idziesz zadaniowo i masz takie, k***a, urodzę tego dzieciaka, będzie supcio i dam radę, to automatycznie uwalnia to, wiesz, oksytocynę, jak idziesz taka nahypowana i ten dzieciak to fu, Idzie o wiele lepiej. Ja swoje trzecie dziecko urodziłam czterdzieści minut od odejścia wód płodowych. I co? I było super! Czy rodziłam w Medicoverze? Ho, ho, ho. Nie! Czy bym chciała? Dziś. Zanim rzucicie kamieniem, zastanówcie się, czy we właściwej sprawie. A jako już, a już tak na koniec, jako ciekawostkę, to powiem Wam, że ja wpadłam na pomysł, żeby nagrać swój poród, jak rodziłam w Norwegii, bo też chciałam mieć pamiątkę z tego, jak to wygląda, bo pierwszy poród pamiętałam, że był piękny, ale bardzo dużo szczegółów z niego zapomniałam. No i my nagraliśmy poród, ale niestety nie mieliśmy takiego skilla z Kamilem, jak ma Luka i Andziaks, że wiecie, oni sobie super ustawili kadr i było G. I niestety odpadliśmy, nigdy nie zmontowaliśmy tego filmu nawet na pamiątkę dla naszych dzieci, bo w pewnym momencie ręka Kamilowi spadła. Nie, po prostu <laughs> nie chcieliśmy tego <laughs> widzieć. I nawet jakbym chciała z tego zrobić walor edukacyjny, to na pewno nie zachęcałby do rodzenia nikogo. <laughs> Więc, więc no, cieszmy się, że ktoś to zrobił i nie byłam to ja. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie tego materiału. Jeśli Wam się podobał i w ogóle częściej byście chcieli takie materiały, albo o porodzie w Norwegii. Ja wiem, że to jest książkowy kanał, no ale czasem będą się zdarzały takie happeningi. Więc jeśli chcecie więcej takich filmów, to pamiętajcie, żeby składać zamówienia w komentarzu. Pamiętajcie również o moich książkach, które również urodziłam, ale myślą. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie lajka, komcia, łapkę w górę i podbijcie ten film. To tyle. Bye!